Gmina Limanowa jako samodzielny samorząd istnieje od 30 lat.
Każda miejscowość ma datę, którą uznaje za szczególnie ważną dla swojego istnienia. Taką datą w kalendarzu gminy Limanowa jest rok 1992 z napisem Samodzielność i samorządność. Od tego bowiem roku na mocy rozporządzenia prezesa Rady Ministrów Jana Krzysztofa Bieleckiego nastąpił rozdział miejsko-gminnej jednostki terytorialnej.
Uroczystość z tej okazji odbyła się w minioną sobotę 10 września w Mordarce. Wydarzenie rozpoczęło się mszą świętą w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego.
Otwieram uroczystą 26. sesję Rady Gminy Limanowa, zwołaną z okazji jubileuszu 30-lecia Gminy Limanowa.
Podczas uroczystej sesji Rada Gminy podjęła uchwałę w sprawie ustanowienia hejnału gminy Limanowa. Utwór skomponowała Alicja Król.
W imieniu mieszkańców dziękujemy za opracowanie hejnału i nieodpłatne przekazanie praw autorskich do jej odtwarzania. Dziękuję muzykom z zespołu Starowiejski Chyr za premierowe wykonanie hejnału Gminy Limanowa, a zespołowi dziękujemy za kultywowanie kultury Lachów Limanowskich, regionalizm i umiłowanie folkloru.
Z programem artystycznym wystąpili uczniowie z Mordarki oraz dzieci z przedszkola w Męcinie. Wójt Jan Skrzekut w okolicznościowym przemówieniu przypomniał najważniejsze fakty z historii gminy, dorobek kulturalny, inwestycje, a także kierunki przemian społecznych i gospodarczych.
No jest czasami może w niektórych samorządach nie do uwierzenia, bo w tej dobie obecnej widzimy, że długi rosną, u nas w gminie maleją. Więc jako człowiek ambitny, a jestem mieszkańcem gminy i wszyscy mieszkańcy gminy są ambitni, bo gdyby nie mieszkańcy, to byśmy pewno tych sukcesów nie odnosili. Mamy jeszcze wiele potrzeb. Te potrzeby będziemy realizować, tylko na przestrzeni krótszego czasu. Nie da się zrobić to w takim tempie Jakbyśmy sobie tam pewno wszyscy wymarzyli. No, spokojnie do przodu będziemy rozwijać gminę.
Dla zaproszonych gości przygotowano pamiątkowe statuetki z podziękowaniem za współpracę. Wręczyli je przewodniczący Rady Gminy Stanisław Myński oraz wójt Jan Skrzekut.
Ja jako obecny radny wsłuchuję się w to, co mówią mieszkańcy. Staram się to przełożyć na radę, tak aby organ wykonawczy pod przewodnictwem wójta Skrzekuta robił to, co mieszkańcom chcą i na czym im zależy. To jest bardzo istotne, żeby widzieć, co mieszkańcy oczekują od nas.
Parlamentarzyści, byli wójtowie Bronisław Dudka i Władysław Pazdan, samorządowcy z województwa, powiatu oraz miast i gmin, a także przedstawiciele instytucji i organizacji podkreślali, że minione trzydziestolecie zostało bardzo dobrze wykorzystane, o czym świadczy rozwój gminy.
Więc gratuluję tego pomysłu, gratuluję doprowadzenia do tego, że jesteśmy odrębnym samorządem. Patrząc na tą gminę, tak jak też powiedziałem, że podzielenie samorządu miejsko-gminnego było dobrym takim właśnie tutaj w znaczeniu i przełożyło się na dobry rozwój tej gminy wiejskiej.
Jak pan ocenia to 30-lecie gminy Limanowa?
To były dobre lata dla całego środowiska, dla mieszkańców gminy Limanowa. Po rozdziale od miasta, w moim odczuciu gmina Limanowa dobrze wykorzystała czas na przeprowadzenie wielu inwestycji, które były oczekiwane przez mieszkańców. Widać, że wiele osób włączyło się aktywnie w planowanie rozwoju tej gminy, w realizację potrzeb, oczekiwań, marzeń. To były dobre lata dla tego samorządu.
Z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam swoje koleżanki i kolegów, pracowników Urzędu Gminy, bo przecież w Urzędzie Gminy ja stawiałam swoje pierwsze kroki. Było to w 2001 roku. I była to dla mnie nie tyle bardzo owocna chwila, dobry czas, ale również ogromna lekcja życiowa i samorządowa. Zawsze byłam dumna z tego, że jako pracownik Urzędu Gminy Limanowa, potem jako radna województwa małopolskiego, przewodnicząca Sejmiku Województwa Małopolskiego, a obecnie poseł, mogę reprezentować tą ziemię i gminę Limanowa, powiat limanowski. To jest dla mnie wielki zaszczyt i wielkie zobowiązanie.
Szanowni Państwo, samorząd lokalny to jest taki twór, który powinien odpowiadać na życzenia, marzenia, wymagania, potrzeby społeczności lokalnej. Powinien jej umożliwiać jak najlepsze życie, realizowanie swoich spraw, urządzanie tej lokalnej sceny w taki sposób, żeby ludziom się żyło wygodnie, żeby każdy znalazł swoje miejsce, mógł się realizować.
Z kolei radni byłych i obecnej kadencji, pracownicy obecni i emerytowani, druhowie OSP, przedstawiciele zespołów regionalnych i kół gospodyń wiejskich podkreślali znaczenie dobrej współpracy, która przynosi owoce. Padło wiele słów, w których podkreślano, że gmina się bardzo dobrze rozwija. Czego sobie samorządowcy gminy Limanowa życzą na kolejne lata?
To prawda, pani redaktor, gmina się bardzo dobrze rozwija. Świadczył nawet o tym to chwilowe moje przedstawienie tych sukcesów. No, to są liczby nie kłamią. To wszystko, co było przedstawione, jest prawdziwe i można to sprawdzić.
A teraz zajrzyjmy do przeszłości. Tak pisano na temat oddzielenia gminy od miasta 30 lat temu.
W 1991 roku Dziennik Polski informuje o zawiązaniu się Komitetu Obrony Limanowej. Na łamach tego samego dziennika w marcu możemy przeczytać o demokratycznym rozbiorze ziemi limanowskiej, którą będą opiniować mieszkańcy. Później możemy przeczytać artykuł zatytułowany Czekanie na rządową decyzję o podziale dwóch gmin. Nowy 1992 roku dla mieszkańców miał być przełomowy, podkreśla Czas Krakowski, bowiem uprawomocnią się rozporządzenia rozwodowe Urzędu Rady Ministrów trzech samorządów na Sądecczyźnie. I tu cytat z gazety. Proces ten jest zaawansowany w Jordanowie i Mszanie, natomiast idzie on jak po grudzie w Limanowej. Obydwie strony od dawna są ze sobą mocno skonfliktowane. Aktualności ziemi limanowskiej w sierpniu 1992 roku informują o zawartym porozumieniu i podziale majątku między miastem a gminą. Stronę miasta reprezentował wówczas obecny na jubileuszu Grzegorz Biedroń, a gminę Józef Oleksy i Bronisław Dudka.
Dzisiaj już z dystansem, a nawet humorem uczestnicy tamtych wydarzeń wspominają ten dość burzliwy okres.
Przynieśliśmy tu wspólnie z panią przewodniczącą, z panem radnym kilka drobiazgów, ale ten jest najważniejszy, bo to jest opublikowane w Aktualnościach Ziemi Limanowskiej, dwutygodniku ówczesnym, porozumienie z 6 września 1992 roku, czyli już po podziale, bo od 1 stycznia funkcjonowała odrębna gmina, w której dogadano się co do podziału majątku po rozwodzie, że tak powiem. A widzę, że dzisiaj świętujemy rozwody też, więc jesteśmy top trendy. Przekazuję to Państwu, żeby sobie przypomnieć. Zawarliśmy niedawno następne porozumienie, myślę, że za 30 lat ktoś je też opublikuje i przyniesie do Państwa albo Państwo do miasta. No i życzę wszystkiego dobrego.
No, mam takie jeszcze życzenie dla wszystkich, nie tylko samorządowców, ale wszystkich tu obecnych, no i dla pana ministra, posła, członka Rady Polityki Pieniężnej. Przepraszam, to nie jest złośliwe, panie Wiesławie. Ten dwutygodnik w 1992 roku kosztował 2500 zł. Mam nadzieję, że do tego nie dożyjemy. Znaczy, przepraszam, nie. Chciałbym dożyć czasów lepszych, ale żeby nie tyle nie kosztowała gazeta. Dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi. Zapraszam panią przewodniczącą Rady Miasta, panią Jolantę Liszkiewicz.
Żeby nie było długo, gratuluję tego pięknego jubileuszu. Gratuluję panu wójtowi obecnemu i byłym wójtom. Oczywiście życzę państwu i nam również dobrej współpracy, bo zgoda buduje i można więcej. Wszystkiego dobrego na ten piękny jubileusz.
Dużo wiem o początkach gminy Limanowa, mogłem przemawiać dłużej. Lekka, lekka zasługa paru osób na tej sali, w tym moja, że dzisiaj się spotykamy, bo wspominała pani poseł Paluch, że wtedy był okres kilku podziałów pomiędzy miastami i gminami. To dotyczyło chociażby niedaleko Mszany Dolnej. Nasz rozdział między miastem i gminą dzisiaj nie budzi emocji, wtedy był bardziej emocjonalny, ale widzę, że się wszystko uspokoiło zgodnie z afrykańskim powiedzeniem, że jak walczą dwa słonie, to cierpi trawa. Więc powinna być współpraca i myślę, że ta współpraca w tej chwili między miastem a gminą jest.
Kiedy byłem burmistrzem miasta i gminy, moi przeciwnicy bardzo chcieli mnie wyrzucić z tej funkcji. Ci przeciwnicy walczyli ze mną, przy okazji doprowadzili do podziału miasta i gminy, co dla gminy jest sukcesem. Nie powiem o drugiej stronie, bo po co, to nie moja sprawa. I do tego ze mnie zrobili posła, bo wypromowali mnie na posła. W 1991 roku zostałem posłem wyłącznie przez kampanię moich przeciwników, ponieważ sam kampanii nie prowadziłem. W ogóle. A mimo wszystko, będąc na liście, zostałem posłem. Także nie zawsze wróg ci zaszkodzi. Trzeba czasami tylko go dobrze pokierować, żeby odpowiednio działał. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Pomyślności.
Nie było łatwo. Wiele tutaj już zostało rzeczy podkreślonych, przekazanych, nie chcę się powtarzać. To ta gmina Limanowa zawsze od powstania, kiedy nowa ustawa w 90 roku obowiązywała, po nowych wyborach, później po podziale, gmina Limanowa była marką samą w sobie i dla województwa nowosądeckiego, ale i małopolskiego.
Szczególnie chciałem podziękować tym wszystkim, z którym dane było się spotykać, a gorąco chciałem jeszcze jednej osobie podziękować. Mojej żonie Dorotce, że wytrzymała tak długo, że wiele razy byłem tylko gościem, a na weekendy bardzo rzadko. Wszystkiego najlepszego, dziękuję, do zobaczenia.
Panie wójcie, dużo siły, determinacji w pomysłach, które masz Ten szacunek, który masz dla każdego mieszkańca gminy Limanowa, za to Ci serdecznie dziękuję i życzę całej gminie sukcesów, a Państwu radnym dobrej współpracy. Naprawdę macie dobrego wójta. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Wiem, że sytuacja wymaga, byśmy mówili krótko. Jedno zdanie, kochani, muszę powiedzieć. Cieszę się, że mogłem się ze wszystkimi Państwa spotkać.
Jakie były najtrudniejsze momenty pana urzędowania?
Znaczy jest święto i należy się cieszyć, ale najtrudniejszym momentem, o którym trudno mówić przy tak doniosłej uroczystości, były katastrofy związane z powodzią. Mam tu na myśli powódź 97 i 2.10 osuwisko w Kłodnem. To były tematy, które wykraczały poza zwykły zarząd gminy i poza, że trzeba nieść pomoc ludziom w sytuacji bardzo trudnej. Przypomnę, że wtedy zwaliło się 40 budynków, w tym 20 mieszkalnych. Więc to był dla mnie taki najtrudniejszy moment i test pracy samorządowej. Znaczy każdy wójt nie może się obijać. Nie może, tu się nie da obijać. To jest od skowronka do sowy praca i myślę, że tak będzie w przyszłości. Zależy mi na dobrym imieniu gminy, bo w niej mieszkam, o niej śnię <laughs> i z nią umrę. Wszystkiego dobrego Wam życzę.
Dzisiaj padło wiele ciepłych słów na temat rozwoju gminy Limanowa. Na scenie pojawili się wszyscy wójtowie, którzy doceniali swoją pracę nawzajem.
Szanowni Państwo, ponieważ ja już jestem czwartą kadencję, więc mogę coś w tym względzie wypowiedzieć się. Ogromnie się cieszę, że zarówno pierwszy, jak i drugi wójt, pierwszy Bronisław Dudka, jak drugi Władysław Pazdan, naprawdę włożyli wiele serca, wiele sił, wiele zdrowia w to, żeby ta gmina tak istniała. Nie ukrywam, że to dzięki dobrej współpracy, bez względu na zabarwienie polityczne, pieniądze nie mają tego zabarwienia. I z tego się ogromnie cieszymy, że pomimo różnych przekonań politycznych w gminie Limanowa nie została uprawiana polityka, tylko rozwój gospodarczy. I z tego jestem dumny.
Na zakończenie sobotniej uroczystości wystąpił zespół Starowiejski Chyr, a już w kuluarach wspominano czasy nie tak odległej przeszłości. Monika Antosz-Grodzicka, TV28.